Hej, co pani robi?
Odejdź.
Tak nie wolno.
Ja mogę. Hej, hej, co ty wyprawiasz?
A!
Co? Słuchaj, tu jest napis tester. Służy do testowania zapachu, więc testuję.
Dla tych, którzy coś kupują.
Co z tego?
Zaraz wezwę ochronę.
Więc ja wezwę menedżera.
Kyle, co się dzieje?
Mamy tutaj problem.
Otóż ta kobieta spryskiwała się perfumami.
To co?
Wzięła wiele zapachów.
To testery, tak?
Tak.
Kyle, takie jest ich przeznaczenie.
Hmm.
Ale
Mówiłam ci.
Ech, przepraszam, ale Kyle jest tu nowy. I jeśli taka sytuacja się powtórzy, wkrótce przestanie tu pracować. Czy to jasne?